W naszym cyklu Face to Face trener Lecha Poznań Jan Urban. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Jest chrypka po pierwszym meczu?
Troszeczkę było zaraz po meczu, wydaje mi się, że już jest całkiem przyzwoicie.
A było to wytłumaczalne, że trzeba było krzyknąć parę razy na piłkarzy.
Ale to nie chodziło, żeby krzyknąć na piłkarzy, bardziej o korekty jakieś ustawienia, zachowań w danym momencie. Przede wszystkim o to chodziło. Nie sądzę, abym w trakcie meczu gdzieś jakiegoś piłkarza za przeproszeniem opieprzał. Jest na to czas, czy czasami w przerwie. Po meczu zaraz też nie, raczej na drugi dzień. Także nie, o korekty chodziło.
Trener Jan Urban jako człowiek i jako trener jest optymistą?
Nie wiem, czy powiedzieć, czy dużym optymistą, czy po prostu optymistą, ale staram się patrzeć pozytywnie na życie, to co się dzieje w moim życiu sportowym, to co się dzieje w moim życiu prywatnym. Łatwiej się żyje, patrząc na to wszystko w ten sposób.
Pytam, bo chcę wiedzieć, jak pan widzi pierwszy swój mecz jako trener Lecha Poznań. Jest pan zadowolony, że udało się wydźwignąć z trudnej sytuacji, czyli z 0-2, czy jest niedosyt, że to za mało, remis?
No nie, no sądziłem, że wygramy to spotkanie. Już nie tylko z tego względu, że tam w większości przypadków w debiucie wygrywałem swoje spotkania z nową drużyną. No, powiem tak, przy stanie psychicznym, w jakim się znajduje w tej chwili Lech Poznań, dostać bramkę w pierwszej minucie, przegrywać bodajże w 24 czy 5 minucie 2-0 i doprowadzić jednak mimo wszystko do remisu, to jest to duży pozytyw. Duży pozytyw, bo ta drużyna no, mogła się nie podnieść z takiej sytuacji. A przede wszystkim dlatego, że widziałem w tygodniu, że to wszystko zaczyna jakoś nabierać kolorytu. Ci zawodnicy zaczynają mieć coraz więcej radości z tego, co robią. Ludzie pracujący w klubie, obserwujący wcześniej drużynę, też to zauważyli, że ta drużyna zaczyna się zmieniać. I najbardziej żałuję jednej rzeczy, tej bramki w pierwszej minucie. Myśmy nie skorzystali z tego bodźca. Przychodzi nowy trener z nowym sztabem, zawsze Są zmiany w takim przypadku, bo każdy trener, nie wiem, ma inne odprawy, inaczej podchodzi do zawodnika, inne są treningi, to jest rzecz normalna i taki bodziec z reguły jest zawsze pozytywny. A my nagle dostajemy bramkę w 40 sekundzie. Ja wyobrażam sobie tych chłopaków, że od razu wracają wszystkie demony, upiory poprzednich spotkań i znowu myśli zaczynają być czarne. I tego najbardziej żałuję, bo gdybyśmy wytrzymali bez straty bramki, nie wiem, 15-20 minut, uważam, że ta drużyna by się rozkręcała. Z minuty na minutę gralibyśmy lepiej, a tak od samego początku mieliśmy bardzo, bardzo pod górkę.
Mówi pan, że wyobraża sobie, co się działo w głowach piłkarza, co się działo w głowie trenera. Już układał sobie mowę na przerwę.
Nie, nic się nie działo. Ja wierzyłem cały czas, że ten mecz nam się dobrze ułoży, natomiast po drugiej bramce już rzeczywiście zacząłem od momentu straty bramki zacząłem myśleć o tym, jakie zmiany mogę zrobić, żeby zmienić tą sytuację na boisku, bo też widziałem, że nie kreujemy sytuacji bramkowych, że nie gramy kombinacyjnie, że to wszystko się jakoś nie układa, mając na uwagę to, że nie gra się łatwo, kiedy się straci dwie bramki na własnym boisku i w takim momencie, w jakim znajduje się zespół. Fajnie, żeśmy strzelili bramkę na 2-1, bramkę kontaktową przed zejściem do szatni i mimo tego już przy wyniku 2-0 miałem przygotowane zmiany na drugą połowę i tak się stało, że wszedł Kownacki, wszedł Darko Jevtić i wydaje mi się, że zarówno Kownaś, jak i Darko wnieśli takiego troszeczkę ożywienia w naszej grze, takiej świeżości i wyglądało to dużo lepiej niż, nie wyglądało to super czy bardzo dobrze, ale dużo, dużo lepiej niż w pierwszej połowie i być może gdzieś tam przy odrobinie szczęścia, gdybyśmy wygrali to spotkanie, to byłby dopiero bodziec pozytywny dla tej drużyny, bo no znowu muszę wrócić do sytuacji, w jakiej się znajdują. Przegrywać 2-0 i wygrać to spotkanie, to na pewno każdemu dodaje wiary, pewności siebie i otuchy na przyszłość. Musimy zrobić wszystko, aby w dalszym ciągu pracować jak najlepiej z tą drużyną, nie tylko pod względem fizycznym, ale również mentalnym, bo tutaj, zresztą to wszyscy wiedzą, to nie jest jakiś tam moment trzech, czterech spotkań, że gdzieś się wpadło w jakiś drobny dołek, to trwa zbyt, zbyt długo i to widać wtedy, kiedy nie układa się na boisku, to widać, jak drużyna się zachowuje, jak gra. Nikt nie chce zaryzykować, zbyt dużo podań wszerz, do tyłu. Wynika to z braku pewności siebie, pewności w swojej umiejętności, co jest rzeczą normalną, ale to trzeba umieć zmienić. To od nas zależy, kiedy, w jaki sposób to zmienimy. Nie zależy to od mediów, od kibiców, tylko od nas, od każdego zawodnika indywidualnie. Musi sobie z tym poradzić.
Ten pierwszy mecz można nazwać taką pierwszą operacją na nowym organizmie pana. Czy to spotkanie i te kilka treningów, które pan odbył z drużyną, już pomogło panu jakąś diagnozę taką podjąć? Bo mówi pan o tej stronie mentalnej, ale czy na przykład fizycznie ten zespół wygląda dobrze?
Wydaje mi się, że tak, no bo trudno oceniać zespół pod względem fizycznym, jeśli ma też taki problem mentalny. Ktoś, kto ma wątpliwości co do swojej formy piłkarskiej. Forma piłkarska to nie tylko przygotowanie fizyczne, to również przygotowanie mentalne, gdzie ten czynnik odgrywa bardzo istotną rolę. Jak się czujesz pewny siebie, się czujesz silny pod względem fizycznym, pod względem mentalnym, wiesz, że stać cię na ryzyko, stać cię na odwagę, stać cię na to, że po stracie piłki nie myślisz o tym, tylko grasz dalej. No i to jest zupełnie co innego niż wtedy, kiedy myślisz o tych aspektach negatywnych, a co będzie, jak stracę piłkę, a jak mi ona, jak strzelę daleko od bramki, a jak nie wykorzystam sytuacji bramkowej, a jak zrobię błąd i przeciwnik strzeli bramkę. No nie, no wtedy zawodnik również zachowuje się inaczej, unika otwarcia linii podania, gdzieś się chowa i to zaczyna, gra do tyłu i to zaczyna wszystko no nie kleić się, nie funkcjonować tak, jak sobie życzysz i po prostu słabo to wszystko wygląda, zarówno zawodnik indywidualnie, jak i jak i zespół. Także trudno ocenić tą formę fizyczną, o którą pytasz, nie biorąc pod uwagę właśnie tego aspektu. A sądzę, że drużyna powinna być dobrze przygotowana, bo przecież to nie tak dawno ten zespół grał dobrze w piłkę i zdobył mistrzostwo kraju, a tego tytułu raczej nikt nie zdobywa przez przypadek.
Pytam o tą formę, bo powiedzmy, że ten gol kontaktowy, który jakby przełamał drużynę trochę, że uwierzyła w siebie, że te głowy poszły do góry i kiedy zaczęło się dziać coś dobrego, to mimo wszystko po niektórych zawodnikach w tej drugiej połowie widać było, że to nie tylko mentalność. Myślę tutaj na przykład o Hämäläinenie.
No nie widzę, że zmierzasz dalej, cały czas szukasz jakiegoś innego, innej, bardziej konkretnej przyczyny tego stanu rzeczy. Natomiast wiesz, co my mamy zamiar zrobić? Nie wałkować tego meczu nie wiadomo jak długo. My gramy spotkania co 3-4 dni. W poniedziałek zamkniemy temat Ruchu Chorzów. Tam jest zbyt dużo negatywnych informacji dla drużyny. Myślimy o najbliższym spotkaniu w Lidze Europejskiej. Cofanie się do tyłu, do tego meczu, mówienie o nim zbyt często nie ma żadnego sensu. Przynajmniej dla mnie.
Wspomniałem Hämäläinena, ponieważ też z jeszcze jednego powodu. Wiemy, że prawdopodobnie to jest jego ostatnia runda w Lechu. I czy pan wie, jak do niego dotrzeć? To jest i była kluczowa postać tej drużyny.
Tak, i mam nadzieję, że taką postacią będzie. Dla mnie Kacper jest zawodowcem. Kacper będzie grał dobrze w piłkę. Łatwiej się gra dobrze w piłkę, jak drużyna gra dobrze w piłkę. Każdemu z nich trzeba znaleźć tych pięciu, sześciu, żeby była większość, która pociągnie tą resztę i Kacper też może być jednym z tych zawodników, którzy mają duży wpływ na grę zespołu, który może być jednym z tych, który pociągnie właśnie zespół do dobrej gry. Dobrze powiedziałeś, że prawdopodobnie ostatnia runda Kacpra, nie wiemy, może tak być, masz rację, bo przecież kończy mu się kontrakt, do tej pory nie został on przedłużony. Natomiast ja widzę jakieś szanse przynajmniej na takie normalne, konkretne rozmowy o przyszłości Kacpra Hämäläinena w Lechu Poznań. A jeśli do tego nie dojdzie, to trudno, ale ja bym już dzisiaj nie skreślał możliwości przedłużenia kontraktu przez Hämäläinena.
Jak kibice Lecha Poznań przyjęli trenera Urbana w tym pierwszym spotkaniu? Trenera Jana Urbana, byłego szkoleniowca m.in. Legii Warszawa.
Tak, tak. Wydaje mi się, że normalnie.
Podejrzewam, że tak jak w tym momencie zawodnicy obserwują mnie, ja obserwuję ich, bo zaczynamy się poznawać bliżej, tak samo kibice wyrobią sobie jakąś opinię na mój temat jako trenera. Jeśli chodzi o to spotkanie z Ruchem Chorzów, to kibice zachowali się fantastycznie. Ja prosiłem o doping, mówiłem o sytuacji, w jakiej znajduje się drużyna i będę w dalszym ciągu mówił o tym, że potrzebujemy ich wsparcia i musimy być wszyscy razem, żeby z tej sytuacji wyjść, żeby odwrócić tą negatywną sytuację. Każda pomoc jest ważna. Mówiło się o strajku kibiców na to spotkanie. Przyszli, dopingowali i w dużej mierze dzięki nim było możliwe odrobienie tych strat, bo to by było niemożliwe, gdyby zawodnicy jeszcze nie mieli wsparcia z trybun przy 0-2, po tym wszystkim, co oni już do tej pory przeżyli. To ja nie mam żadnych wątpliwości, że również dzięki kibicom zdobyliśmy ten jeden punkt.
A kłopoty z kibicami już pan kiedyś przeżywał dosyć duże.
Nie, no tak, mam doświadczenie pod tym względem, co prawda negatywne, ale jest to doświadczenie. Żadna przyjemność grać bez dopingu, żadna przyjemność grać przy pustych trybunach, tak jak będzie to miało miejsce również w Poznaniu w meczu rewanżowym z Fiorentiną. No nie, są niektóre rzeczy niezależne od nas, a my musimy się do nich dostosować. Jedną z nich jest właśnie zamknięcie stadionu w meczu z Fiorentiną.
W dotychczasowej części rozmowy zwracam się do pana, panie trenerze, ale czy Jan Urban to jest trener, to jest menedżer, czy może coach mentalny?
Wydaje mi się, że dzisiaj trener musi być przygotowany pod każdym względem. Jeśli masz więcej wiedzy, na pewno ona nie będzie przeszkadzała, tylko pomagała. Ja zawsze starałem się przede wszystkim w tym czasie, kiedy nie miałem pracy, gdzieś dokształcić, jeździć na jakieś różnego rodzaju staże i wykorzystujemy ten czas w dużej mierze również z moim asystentem Kibu. Byliśmy i w Espanyolu, i w Atletico Madryt, i w Porto, no, na różnych konferencjach czy kursach, nawet między innymi coachingu sportowego też, bo uważam, że zawsze się może przydać w wielu sytuacjach. Oczywiście też uważam, <laughs> że jestem trenerem.
Co było teraz w przerwie, kiedy pan miał kilka miesięcy bez pracy?
Nie, w Porto byliśmy, bo znamy Julena Lopeteguiego. Także takie sytuacje wykorzystujemy w Atletico Madryt, jak byliśmy wcześniej, to przez Raula Garcia, którego trenowałem w drugiej drużynie. Są to rzeczy, które po prostu no, trzeba wykorzystać w jakiś sposób. Byłem na końcówce Ligi Cypryjskiej, gdzie oglądałem finał Pucharu Cypru, ostatnie kolejki play-offu, gdzie grają ciekawe mecze w grupie mistrzowskiej, bo uważam, że Cypr to jest miejsce, gdzie można znaleźć naprawdę ciekawych zawodników. Jak wszyscy wiemy, tam za dużo Cypryjczyków nie gra, bo jest to bardzo mały kraj, a zdarza się, że przyjeżdżają ciekawi obcokrajowcy i myślę, że pod względem też finansowym, no, tam możemy powalczyć ze wszystkimi klubami, chociaż jak wiemy, no oni też są w stanie zabierać, nie wiem czy najlepszych, ale dobrych zawodników z Polski do tych najlepszych klubów, do Apoelu, Omonii czy AEK Larnaka, no płacąc podobne pieniądze jak w Polsce, dlatego tam też trochę czasu spędziłem. Ostatnio byliśmy na konferencji trenerów w Madrycie, gdzie mogliśmy przedłużyć hiszpańską licencję trenerską. No było ciekawie, bo było ponad 400 uczestników i to wszyscy trenerzy i trenerzy ci byli zawodnicy, z którymi grałem. Hierro, Michel, Sergi z Barcelony, no nie no, mnóstwo, mnóstwo ich było, Bakero też był, wielu, wielu. Natomiast ludzie, którzy mówili różne ponencje, które tam były na tej konferencji dwudniowej zresztą, no bardzo, bardzo ciekawe i w różny sposób przygotowane. Była i psychologia, był i dietetyk, i trenerzy od Roberto Martinez z Tottenhamu, Julen Lopetegui z Porto, Guardiola z trenerem przygotowania fizycznego, Diego Simeone z Mono Burgos, Unai Emery, Juan Carlos Unzué. No było tego towarzystwa, taka śmietanka piłkarska i fajnie się tego wszystkiego słuchało.
To co trener Urban może, jakie trendy obowiązują teraz w Europie i co trener Urban zamierza wprowadzić w swojej nowej drużynie?
To znaczy, nie wiem, ja przy rozmowach, bo u nas często jest dosyć modne powiedzenie, nie, tej drużynie jest potrzebny trener, który chwyci ich za mordy, będzie dyscyplina, nie wiadomo jaka, da im po tyłku, jeśli chodzi o treningi i tak dalej. No różne są metody do tego, aby osiągnąć odpowiedni wynik, czy osiągnąć wyznaczony sobie wcześniej cel. Ja uważam osobiście, że te metody gdzieś odchodzą już do lamusa i pracuje się zupełnie, zupełnie inaczej. W ten sposób pracując mam zamiar odwrócić sytuację, tą negatywną sytuację, jaka ma miejsce w Lechu Poznań i na to liczę. Natomiast ten zamordysta i ten, który myśli zupełnie inaczej, jest rozliczany z wyników sportowych i musi się każdy z nich liczyć, że może przedłużyć kontrakt albo <laughs> może go nie dokończyć.
Czy to dlatego między innymi nie dogadał się pan z Legią Warszawa, bo wiem, że takie rozmowy były prowadzone, zanim pan podpisał umowę z Lechem.
No, rozmawialiśmy z prezesem oczywiście. Musiałem przyjechać, jeśli była taka wola ze strony prezesa, no bo przecież rozmawiamy o Legii Warszawa. To jest no, jeden z wielkich klubów w polskiej lidze.
Ale pytam o te powody, dlaczego nie doszło do...
Nie, ja nie pytałem o powody <laughs> prezesa. Prezes mnie zna przecież wystarczająco. Zdecydowali się jednak mimo wszystko na inną opcję i można tylko życzyć powodzenia. A sam fakt, żeśmy rozmawiali na temat mojego powrotu, to też jest fajne, bo chyba jednak nie wszystko <laughs> zrobiłem źle, jeśli wróciliśmy do rozmów i na temat mojego powrotu do Legii Warszawa.
Tyle w części pierwszej, zapraszamy na część drugą.